Czy wiesz, że średniowieczny Kościół nigdy nie wierzył, że Ziemia jest płaska? Wszyscy wielcy uczeni Kościoła chrześcijańskiego w średniowieczu wiedzieli, że Ziemia jest kulista. Należeli do nich m.in. Beda Czcigodny czy Tomasz z Akwinu. Za Arystotelesem i Klaudiuszem Ptolemeuszem przyjęli oni pogląd, że Ziemia znajduje się w centrum wszechświata, a wokół niej krążą wszystkie ciała niebieskie, Słońce, Księżyc i planety. John William Draper i Andrew Dickson White, naukowcy z XIX wieku, przyczynili się do rozpowszechnienia mitu o konflikcie między nauką a religią, twierdząc, że średniowieczny Kościół popierał ideę płaskiej Ziemi. Jednak historycy obalili ten mit, podkreślając, że wiedza o kulistości Ziemi była powszechnie akceptowana przez średniowiecznych uczonych.